Hej kochani, dzisiaj zapraszam Was na lookbook i dzisiaj pierwsza stylizacja. Zaczynając standardowo od makijażu. Makijaż mam bardzo delikatny, na całej powiece mam jasny, cielisty cień, do tego taki mm, połyskujący z Bourjois i oczywiście rozświetlony kącik oka, to jest po prostu w moich makijażach taki niezbędnik. I oczywiście mm, wytuszowane rzęsy, brwi zrobione jak zawsze i mam wykonturowaną całą twarz łącznie z czołem. Pytacie się mnie właśnie, czy się opaliłam, czy używam jakiegoś samoopalacza. Ja po jednym dniu upałów się bardzo mocno opaliłam, twarz troszeczkę też opaliłam, ale oczywiście ja używam podkładu i konturuję twarz, stąd też takie złudzenie opalenizny. Jeśli chodzi o usta, to na ustach błyszczyk, który widziałyście, który Wam polecałam, Bell Fashion Color w numerze czterysta dwa. Bardzo go lubię. Jeśli chodzi o biżuterię, z biżuterii mam nausznicę, tą, którą znacie, również bransoletkę, którą też znacie, na Allegro i dostałam za jakieś grosze. No i też tutaj taką rolę biżuterii, w dodatku e, tworzy, jest po prostu gumka, która po prostu spełnia tutaj u mnie zadanie opaski. Dostałam takie cztery od jednej z moich widzek. Pozdrawiam Cię, Asiu, bardzo serdecznie i dziękuję oczywiście. No i fryzurka jest taka zebrana, jak widzicie, po prostu taki artystyczny nieład, pozbierana, powpinane i to tak wszystko się dzisiaj prezentuje. Na paznokciach mam woreczkowy wzorek, tak on wygląda, znacie go, jest na moim kanale, miętowo-czarno, srebrno-złoty, coś takiego. No i co? I teraz zaprezentuję Wam się w całości. Dzisiaj strój taki wygodny, pogoda troszeczkę szaleje, bo mimo że w słońcu jest naprawdę ciepło, to wiatr jest taki przeszywający i taki dosyć, dosyć zimny. I co? No i ubrałam się na krótki rękaw, idę akurat do pracy, więc wygodnie, ale oczywiście ja czasami lubię tak troszeczkę poszaleć i dodać coś oryginalnego. I strój jest troszeczkę taki drapieżny, troszeczkę spokojny poprzez białą, zwykłą koszulkę, też taki troszeczkę rockowy, bo postawiony kołnierz, krótka właśnie kamizelka. No i już Wam zdradzam, jak to wszystko wygląda. W całości mój strój prezentuje się w ten sposób. Oryginalnym elementem jest oczywiście, są oczywiście spodnie, które wykonałam sama. Pytałyście mnie, jak ja to zrobiłam dokładnie. Po prostu złapałam spodenki w różnych miejscach. Ja Wam to mówiłam, ale nie, nie wszystkie z Was zrozumiały. Chciałyście bardziej takie, e, żebym <laughs> bardziej to po prostu wytłumaczyła. Zrobiłam takie kubki po prostu gumkami, takie cycuszki mi powstały. Chyba było ich pięć, tutaj cztery i z tyłu albo więcej, nawet sześć, albo siedem nawet. Jakoś tak po prostu porobiłam takie kubki gdzieniegdzie mm, gumkami zwykłymi do włosów pozbierałam i następnie polewałam acze, wybielacze bez żadnej wody, bez żadnego, y, niczym nie rozcieńczałam, po prostu samym acze wybielacze. Y, po tych po prostu cycuszkach jakby, a to acze się porozlewało i tak widzicie, coś takiego wyszło. Y, planowałam, że będzie to mniejsze, jeśli chodzi o te białe kwiatki, plamki, ale po prostu tak się rozlało, że to, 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 to troszeczkę więcej zajęło miejsca na tych spodniach i wydaje mi się, że są, że są one naprawdę takie niespotykane, oryginalne, strasznie mi się podobają. No i co, wracając do stroju, biała koszulka zwykła z C and A, znacie, do tego kamizelka, którą przerobiłam Z katany. Dlaczego przerobiłam? A to dlatego, że troszeczkę przytyłam i niestety w rękawach była ona strasznie, czułam się po prostu tak strasznie spięta, dlatego też odcięłam rękawy i <laughs> jak troszeczkę bardziej przytyję, to niestety nie będę nosiła, bo, bo no, jest taka naprawdę mocno opięta, ale na razie jeszcze <laughs> korzystam póki mogę. I oczywiście podniesiony kołnierz, ja uwielbiam e, marynarki czy, czy właśnie takie kamizelki mieć z podniesionym kołnierzem. E, no i co? I dalej oczywiście spodnie, o których już Wam powiedziałam, oryginalne, taki troszeczkę hawajski, e, hawajski, hawajskiego stylu dodają, takiego po prostu letniego. No i do tego botki troszeczkę tak obciążają ten, ten strój mimo wszystko do pogody, żeby nie było e, na letniaka. I tak to wszystko się prezentuje razem. Właśnie w ten sposób to jest taki strój, który, który odpowiada mi bardzo, bardzo mojej osobie, moją, e, bardzo tak jakoś mnie opisuje. Taki troszeczkę oryginalny, troszeczkę taki mm, spokojny poprzez białą bluzkę, ale taki szalony poprzez właśnie te spodnie, drapieżny poprzez kamizelkę. Ja uwielbiam mieszać style, już Wam to powtarzałam wielokrotnie, ale jeszcze raz właśnie powtórzę. I lubię tak po prostu przełamywać, troszeczkę tak spokojnie, ale mimo wszystko z takim pazurkiem. I tak to dzisiaj wygląda. No i co kochani, ja już zmykam do pracy i oczywiście zapraszam Was do kolejnej stylizacji. Trzymajcie się, buziaki. Hello! Hej kochani, dzisiaj strój dnia dla Was. Jeśli chodzi o makijaż, makijaż taki troszeczkę mocniejszy. Ostatnio zaczęłam e, używać troszeczkę koloru na właśnie swoich powiekach i tak wycieniowalne załamanie, jak widzicie, troszeczkę one tak pogłębiają moje oczy i troszeczkę sprawiają, że, że właśnie to cieniowanie sprawia, że te oczy są, <laughs> chciałam powiedzieć włosy, te oczy są takie troszeczkę większe. Na ustach mam szminkę z Catrice e, zero dziesięć Be Natural chyba bodajże jest i błyszczyk z, z Bell Fashion Color w numerze czterysta dwa. Jeśli chodzi o biżuterię, delikatne kolczyki, takie jak widzicie serduszka, kupiłam je w Pepco takim potrójnym zestawie za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I mam tutaj naszyjnik z Avonu, te listki. Na paznokciach mam biały lakier, który noszę ostatnio codziennie i zmywam, po prostu na nowo maluję, bo go po prostu uwielbiam, długo mi się utrzymuje i podoba mi się bardzo do opalonych właśnie dłoni białe paznokcie. Miss Salem w numerze sto cztery. Fryzura, jak widzicie, spięta. Ja zawsze sobie kręcę, po prostu takie robię kuleczki, <laughs> spinam na, na grzywce, one mi się tak delikatnie właśnie kręcą i po prostu pospinane tutaj w taki koczek bez kwiatka. <laughs> I co, już nie mam żadnej biżuterii, teraz zaprezentuję Wam się w całości. Dzisiaj strój taki bardziej elegancki, klasyczny, ale mimo wszystko wygoda jest zachowana. Tak się w całości prezentuje i od góry szybciutko mam zwykłą bokserkę, po prostu białą z Bershki. Na to mam marynarkę, która pochodzi od Ciuszki for You. Tutaj ona ma takie, jak widzicie, suwaczki, jest zapinana na jeden guziczek, kieszonki i to jest rozmiar X S i kupiłam ją za sto trzydzieści pięć złotych właśnie na stronie, na stronie Ciuszki for You. I do tego mam leginsy od Emerlin, ze sklepu Emerlin. Podlinkuję Wam tutaj oczywiście wszystko pod spodem. Wy się pytacie mnie, Czy one są całkowicie kryjące? Ja, nie chwaląc się, dzisiaj mam majtki właśnie w kratkę i możecie sobie zobaczyć, że absolutnie nie prześwituje tutaj nic. One są całkowicie po prostu kryjące. Tak po prostu jakby spodnie tutaj imitują, po prostu spodnie mają kieszonki z przodu. O dziwo, bo zwykle legisy mają raczej z tyłu kieszonki, ale tutaj mamy z przodu, tak jakby po prostu spodnie. No i na dole mam buty, te, które ostatnio, to są buty ze zwykłego butiku, kupiłam je za dziewięćdziesiąt złotych. I tak to wszystko wygląda. Oczywiście jeszcze torebkę do tego będę miała i tak to wszystko się prezentuje razem. W ten sposób. Czyli tak klasycznie, ale mimo wszystko przez buty bardzo wygodnie. No i dobra, ja już się zbieram, biegnę, bo lecimy, <laughs> jedziemy w sumie do miasta, także trzymajcie się ciepło i do następnej stylizacji. Nie wiem jak u Was, ale u mnie kolejny dzień po prostu okropnej pogody. W sumie już chyba w środę minie dwa tygodnie, odkąd naprawdę jest zimno. Po prostu ja nie wiem, czy wraca zima, jesień, czy co to się dzieje na, na tym świecie. Przynajmniej u mnie w miejscowości jest po prostu zimno, jest zimno, jeszcze raz zimno. Zamiast cieszyć się piękną pogodą, śmigać w spodenkach, to ja musiałam wyciągnąć z szafy sweter, czego nienawidzę. I właśnie dzisiaj kolejny, kolejny outfit. Tak jak wspomniałam, jest zimno, dlatego też mój outfit będzie <laughs> wygląda tak, a nie inaczej. Może wgram go, ten cały lookbook w momencie, kiedy już będzie ciepło, ale w każdym razie dzisiaj jest po prostu zimno. Nie wiem, czy temperatura przekracza piętnaście stopni. Jest po prostu, po prostu no, ja aż się trzęsę, trzęsę. Jeśli chodzi o makijaż, to makijaż mam dosyć taki intensywny. Ostatnio, jak widzicie, dosyć mocno się maluje. Uwielbiam ten makijaż. Takie troszeczkę przydymione oko. Wydaje mi się, że ono tak wyglądają teraz moje oczy, jakby były takie większe, takie pełniejsze, po prostu takie głębiej osadzone. Do tego wytuszowane, jak widzicie, rzęsy, rozświetlony kącik. Na ustach mam błyszczyk z Bell Fashion Color, mm, tak, Fashion Color w numerze czterysta dwa, który ostatnio nie schodzi z moich ust. I tak się cały makijaż oj, prezentuje. Do tego mam fryzurkę spiętą. Ostatnio bardzo często, w większości oczywiście, um, i, i nawet tutaj outfitów i ogólnie mam w większości pospinane włosy, do tego biżuteria, takie malutkie, nie, dosyć duże wkręciki, ale wkręciki, zegarek, miętowe paznokcie. No i teraz Wam się zaprezentuję w całości, oczywiście tak jak Wam wspomniałam, sweter, sweter musi być. I dzisiaj prosto i dosyć wygodnie. I w całości mój strój prezentuje się w ten sposób. Od góry, pod spodem oczywiście mam podkoszulek, bo jest naprawdę zimno. Do tego mam sweterek, który pochodzi ze stronki Ciuszki for You. Już oczywiście jest niedostępny, ja go kupiłam w zimie bodajże chyba. Tutaj ma takie ćwieki, jak mogliście na zbliżeniu widzieć, i jest na długi rękaw, taki jest mm, delikatnie beżowy, beżowo-żółtawy z, ze złotą tutaj nitką w środku. No jest tak, takiej długości, mogłabym go bardziej naciągnąć, ale wolę troszeczkę, żeby on tak Tutaj takie fałdki się porobiły. No i do tego mam również spodnie z, ze stronki Ciuszki for You, które uwielbiam. Mam te ciemne i mam jeszcze jasne. Jak, jak mnie oglądałyście kilkakrotnie, to wiecie o tym, ale tak mówię tylko jakby, jakby ktoś z Was nie wiedział. E, uwielbiam je i one kosztowały mnie chyba, nie wiem, siedemdziesiąt pięć złotych. Jeszcze jakieś są dostępne na stronie Ciuszki for You, ale chyba już większe rozmiary. Ja mam rozmiar dwadzieścia pięć najmniejsze. I do tego mam botki, które ostatnio też mogłyście już widzieć. I to się prezentuje wszystko w ten sposób. E, oczywiście torebkę będę miała również, która tutaj była już przez Was widziana w, w, w tym lookbooku akurat aktualnym. I e, komin. Muszę po prostu ubrać komin, bo naprawdę jest zimno. Komin, który też znacie. Ja go kupiłam w Karolince w Opolu na, na jakimś takim stoisku, który pani stała po prostu z czapkami i z takimi właśnie szaliczkami. I wszystko prezentuje się w ten sposób. Ja idę akurat do pracy. Zwykle się nie ubieram tak elegancko do pracy, bo wolę być tak bardziej na luzie, ale z prosto, prosto z pracy idę do mojej babci świętować Dzień Matki, można by tak powiedzieć. Dlatego też do babci Dzień Matki z mamą idę, o tak może. Dlatego też tak troszeczkę bardziej elegancko. I w ten sposób się wszystko prezentuje. Tak jak Wam powiedziałam, po pracy idę prosto do babci z mamą i, i troszeczkę sobie tam poświętujemy Dzień Matki. No i co, ja się już z Wami żegnam i zapraszam do kolejnej stylizacji. Buziaki. Pa, pa! Hej kochani, właśnie wróciłam w sumie przed chwilką z pracy, przebrałam się i wychodzę do mamy. Dzisiaj ostatnia stylizacja w tym lookbooku. I oczywiście zacznijmy od makija- makijażu. Makijaż delikatny, jak widzicie, delikatny, jasny cień na powiekach, wytuszowane rzęsy, na ustach mam szminkę, szminkę, szminkę z firmy N Y X, tą, którą uwielbiam, ona jest w numerze sto siedemdziesiąt cztery. Często mnie pytacie, gdzie ja ją dostałam. Ja ją dostałam, owszem, <laughs> ale od kogoś. Nie kupiłam jej sama, nie mam pojęcia, gdzie one są dostępne, w jakiej drogerii, czy przez internet, gdzie, bo kompletnie nie mam o tym pojęcia. Kiedyś widziałam produkty N Y X u Lady Makeup, ale nie mam pojęcia, czy ona ma szminki, nie rozglądałam się po prostu. Jeśli wiecie, to dajcie mi znać, gdzie przez internet można dostać, bo ona mi się kończy, a bardzo mi się podoba jej konsystencja i ogólnie fajną, jest fajną szminką, fajnie się utrzymuje i bardzo ją lubię. Może gdzieś bym kupiła jakiś inny kolorek. Jeśli chodzi o biżuterię, oczywiście Michael Kors, <laughs> nie rozstaję się z nim. Moja nausznica, którą znacie, i w roli właśnie opaski, gumeczka, która też jest jakimś takim dodatkiem. Włosy spięte, jak widzicie, taki artystyczny nieład. Bardzo często chodzę w takiej fryzurce, już Wam mówiłam, że zawsze jest tak, że jak umyję włosy, jeden dzień mam je rozpuszczone, następnie przez dwa dni spinam, żeby po prostu nie stylizować je, bo ja zawsze jak umyję włosy suszę i prostuję prostownicą, więc tak co trzy dni je troszeczkę męczę. Ograniczyłam to. Aha, jeszcze mam takie małe wkręciki, jeśli chodzi o biżuterię, <laughs> teraz zauważyłam. Na paznokciach mam um, woreczkowy wzorek, na woreczek, sposób na woreczek foliowy, o tak właśnie. Taki miętowo-czarno, złoto-srebrny, coś takiego. No i co? I teraz zaprezentuję Wam się w całości. Pogodę mamy okropną, jest zimno, jest chlapa, po prostu jedna wielka tragedia.
I jeśli chodzi o dzisiejszy strój, to strój prezentuje się w ten sposób. Od góry pod spodem mam oczywiście podkoszulek, bo bluzka ma, to jest ta bluzka z Moskito, ma taką, e, ma tutaj zamek z tyłu, który strasznie ziębi, więc mam pod spodem e, pod, podkoszulek czarny. E, następnie mam tą właśnie bluzkę z Moskito, którą wam wspomniałam przed chwilą, krzywa, jak widzicie, <laughs> już po praniu kompletnie w drugim praniu jest, jest na tą stronę krzywa, no ale już trudno. E, następnie mam kolejne trzecie, następnie mam, um, co to są leginsy z, ze sklepu Emerlin. E, to są te brązowe, które właśnie ostatnio Wam pokazywałam w haulu, mam nadzieję, że widać ich kolorek. I powiem Wam szczerze, że porównując je do tamtych dwóch pozostałych, które mam beżowe i czarne, te są troszeczkę jakby większe. Tak kilka, kilka, dwa, trzy mili, mili, <laughs> mililitry, milimetry dosłownie, tak odczuwam po prostu, że one takie troszeczkę są luźniejsze, ale, ale mimo wszystko je bardzo lubię i Wam polecam. I do tego mam botki, które już znacie, widziałyście w tym lookbooku na pewno. Co do tych, co do tych rabatów, o których Wam wspomniałam, do tej pory, do momentu nagrywania tego akurat ostatniej stylizacji w tym lookbooku, nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Jak będę wiedziała już co i jak z tymi rabatami do sklepu Emerlin, to oczywiście tu będziecie mieć wszystko napisane pod filmem. No i co? No i to wszystko, jeśli chodzi tutaj o, o taki ubiór zewnętrzny, tak to wszystko się prezentuje. Tak, oczywiście torebkę, którą już znacie z haulu i właśnie z tego lookbooka, tak to wszystko wygląda. I ja jeszcze sobie do tego dodam, bo wychodzę do mamy, moją, nie apaszkę, tylko to jest taka chusta. Ja już ją mam chyba trzy albo dwa, ale trzy lata chyba. Albo dwa, nie, trzy chyba. Kupiłam ją w H i M-ie za chyba czterdzieści złotych. One jakoś te chusty tak są wycenione właśnie w H i M-ie. Bardzo ją lubię, jest po prostu genialna. Po praniu nic się z nią kompletnie nie stało, naprawdę jest fantastyczna. Fantastyczny ma wzór. Tak się prezentuje i oczywiście torebeczka, no to skóra i wszystko w ten sposób razem. No i dobra, kochani, to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję oczywiście, że podobały Wam się moje stylizacje w tym lookbooku. W ostatnim bardzo Wam przypadły do gustu, z czego jest mi niezmiernie miło. No i co, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa. No.
Kochani, a ja witam was serdecznie w drugim odcinku. Właśnie ja i, właśnie ja i mama idziemy właśnie na dwór.
Buziaki. <laughs> Mi? Mua.
I właśnie musimy już wychodzić, prawda mama?
Tak, musimy. Pożegnaj się, buziaki. Pa, pa.
Pa, pa. I ja się muszę prowadzić go karda, pa.
Pa.